Każda myśl, którą dopuszczasz do swojego umysłu, działa niczym subtelna fala na bezkresnym stawie istnienia. Ale te fale to nie tylko bierne odbicia Twojej świadomości, to twórcze impulsy. Każda z nich rzeźbi linię brzegową Twojego doświadczenia, zmieniając nie tylko to, jak postrzegasz świat, lecz także to, jak on na Ciebie reaguje. Wyobraź sobie, że Twoje myśli są nie tylko odczuwane wewnętrznie, one wpływają na to, co zewnętrzne. Nie są biernymi obserwatorami rzeczywistości, są aktywnymi projektantami życia. Żeglowanie po kosmicznych prądach. Gdy nauczysz się sterować tą siłą, tą wewnętrzną nawigacją myśli i uwagi, możesz dotrzeć do prawdy tak głębokiej, jak samo istnienie. To prawda, która znajduje się na styku nauki, duchowości i potencjału ludzkiej świadomości. Jeden z kluczy do zrozumienia tej tajemnicy nosi nazwę efektu obserwatora. To zjawisko zaprasza nas do głębokiego pytania, czy sam akt postrzegania rzeczywistości, a więc nasza uwaga, nasza świadomość, może kształtować to, co postrzegamy. Fizyka kwantowa. Kiedy obserwacja zmienia wszystko. W świecie mechaniki kwantowej, czyli nauki badającej najmniejsze składniki materii, takie jak elektrony i fotony, odkryto coś zadziwiającego. Te cząstki mogą zachowywać się zarówno jak twarde cząstki, jak i rozproszone fale. To zjawisko nazwano dualnością falowo-korpuskularną. Jednak najbardziej zaskakujące jest to, że to, czy cząstka zachowuje się jak fala, czy jak cząstka, zależy od tego, czy jest obserwowana. Eksperyment z podwójną szczeliną. Fundament zaskoczenia. Najbardziej znanym dowodem tego zjawiska jest eksperyment z dwiema szczelinami. Gdy elektrony lub fotony przechodzą przez dwie szczeliny bez obserwacji, tworzą wzór fal, jakby rozchodziły się w wielu miejscach naraz. Jednak gdy tylko zaczniemy je obserwować, zaczynają się zachowywać jak pojedyncze cząstki, a wzór fal znika. To niepojęte. Sama obecność świadomości zmienia wynik eksperymentu. Czy świadomość zmienia rzeczywistość? Dla wielu myślicieli, filozofów i interpretatorów nauki efekt obserwatora wykracza daleko poza granice laboratorium. Niektórzy sugerują, że świadomość może oddziaływać nie tylko na mikroświat cząstek subatomowych, ale także na naszą codzienną rzeczywistość. Z tego punktu widzenia świat, w którym żyjemy, nie jest czymś całkowicie stałym i obiektywnym, wręcz przeciwnie.
może być kształtowany przez nasze przekonania, intencje i uwagę. Rzeczywistość staje się czymś plastycznym, współtworzonym przez akt obserwacji. Prawo przyciągania, a fizyka kwantowa. Ta idea znalazła odbicie w koncepcjach znanych z rozwoju osobistego i duchowości, jak na przykład prawo przyciągania, według którego nasze myśli przyciągają do nas wydarzenia o podobnej energii. Choć nauka zachowuje ostrożność wobec takich wniosków, łączy je z efektem obserwatora jeden wspólny fundament. Myśli mają moc sprawczą. Zarówno efekt obserwatora w nauce, jak i prawo przyciągania w duchowości opierają się na założeniu, że to, jak myślimy i na czym skupiamy uwagę, wpływa na naszą rzeczywistość. Świadomość jako współtwórca rzeczywistości. Niektórzy interpretatorzy mechaniki kwantowej idą jeszcze dalej. Twierdzą, że świadomość ludzka nie tylko wpływa na wynik obserwacji cząstek, ale może także kształtować zjawiska na poziomie makroskopowym w naszym codziennym świecie. Oznaczałoby to, że nasze myśli, emocje i intencje mogą uczestniczyć w procesie tworzenia rzeczywistości, którą na co dzień przeżywamy. To podejście podważa tradycyjne przekonanie, że rzeczywistość istnieje niezależnie od nas jako coś stałego i obiektywnego. Zamiast tego sugeruje, że świat jest plastyczny, współtworzony przez świadomość obserwatora. W tym ujęciu ty sam jesteś częścią mechanizmu tworzenia. Twórcza moc intencji. Jeśli rzeczywistość może być kształtowana przez obserwację, a twoje myśli i uczucia mają wpływ na to, co się wydarza, to twoje intencje nabierają ogromnego znaczenia. Nie chodzi tu o magię ani życzeniowe myślenie, ale o subtelny, głęboko ludzki wpływ. O to, jak twoje wewnętrzne nastawienie może zmieniać zewnętrzne doświadczenia. Z tego nurtu myślenia wyłania się filozofia, wedle której to, na czym się skupiasz, rozkwita. Jeśli karmisz umysł lękiem, niepokojem lub gniewem, to one mogą zacząć dominować w twoim świecie. Jeśli jednak praktykujesz uważność, wdzięczność i świadome nastawienie, twoja codzienność może nabrać zupełnie nowego wymiaru. Prawo przyciągania między metafizyką a nadinterpretacją. Wielu ludzi odnosi efekt obserwatora do tak zwanego prawa przyciągania, przekonania, że pozytywne myśli przyciągają pozytywne zdarzenia, a negatywne przyciągają negatywne. Choć jest to idea o bardziej metafizycznym niż naukowym rodowodzie, jej popularność rośnie. Jednak warto podejść do niej z umiarem i rozwagą. Nie każda trudność w życiu wynika z negatywnego myślenia.
Żyjemy w świecie złożonym, gdzie zewnętrzne okoliczności, systemy społeczne i relacje mają ogromny wpływ na nasze doświadczenia. Nadmierna wiara w to, że sami w pełni kontrolujemy rzeczywistość siłą myśli, może prowadzić do frustracji lub zrzucania winy za porażki wyłącznie na siebie. Granice metafory, kiedy nauka staje się symbolem. Warto rozróżniać. Efekt obserwatora to zjawisko fizyczne, mierzalne, występujące w skali subatomowej. Przenoszenie go bezpośrednio na życie codzienne to już metafora, nie twarda nauka. Zbyt dosłowne traktowanie tej zależności może prowadzić do błędów poznawczych, czyli do przekonania, że nasze myśli mają moc dosłownego przekształcania fizycznej rzeczywistości w każdej chwili. Dlatego tak ważne jest, by nie zatracić granicy między inspiracją a iluzją. Owszem, nasze nastawienie ma wpływ na nasze działania, a działania zmieniają świat, ale nie oznacza to, że samo myślenie wystarczy, by wszystko się odmieniło. Pozytywne myślenie nie zastępuje działania. Może być paliwem, ale nie sterem ani silnikiem. Współistnienie ty i system. W ostatecznym rozrachunku jesteś nie tylko jednostką, jesteś częścią większej całości. Twoje życie to sieć relacji, zależności, wspólnoty i struktury. Dlatego tak ważne jest zrozumienie, że świadomość osobista i zbiorowa się przenikają. Twoje myśli mają znaczenie, ale nie są jedyną siłą kształtującą twój los. Efekt obserwatora, traktowany jako symbol, może być potężnym przypomnieniem. Świadomość zmienia sposób, w jaki widzimy świat, a przez to sposób, w jaki w nim działamy. Ale pełnia przemiany następuje dopiero wtedy, gdy myśl łączy się z odpowiedzialnością i działaniem. Od mądrości starożytnych po kwantowe zagadki. Choć współczesna nauka dopiero zaczyna badać wpływ świadomości na rzeczywistość, wiele starożytnych tradycji już dawno uznało myśli, intencje i wewnętrzny stan za kluczowe elementy ludzkiego doświadczenia. Hinduizm, buddyzm, dżinizm wszystkie podkreślają prawo przyczyny i skutku, znane jako karma. To, co myślisz i robisz, wraca do ciebie w takiej czy innej formie. W buddyzmie praktyka uważności, bycie obecnym w każdej chwili i obserwowanie własnych myśli bez przywiązania to sposób na poznanie natury rzeczywistości. Mówi się, umysł jest wszystkim, stajesz się tym, co myślisz. Budda. To, co dziś nauka wyjaśnia przez efekt obserwatora, starożytni poznawali poprzez medytację, kontemplację i życie w harmonii. Mentalizm i zasada zwierciadła. W hermetyzmie, starożytnej tradycji duchowej, odnajdujemy zasadę jak na górze, tak na dole, czyli ideę, że to, co dzieje się w mikrokosmosie, na przykład w umyśle, wpływa na makrokosmos, czyli świat fizyczny. Zasada mentalizmu głosi, że wszystko jest umysłem, a świat jest mentalnym tworem. To znów zdumiewająco koresponduje z nowoczesną ideą, że rzeczywistość nie istnieje na zewnątrz w stałej formie, ale jest kształtowana przez świadomość, która ją postrzega. Choć nauka i duchowość mówią różnymi językami, obie zgadzają się co do jednego. Świadomość ma znaczenie. Praktyczne zastosowanie: żyj jako świadomy obserwator. Zamiast traktować efekt obserwatora jako magiczne zaklęcie, można potraktować go jako inspirację do bardziej świadomego życia. Co możesz zrobić? Medytuj. Ucz się obserwować swoje myśli bez oceniania. To buduje dystans i wolność. Wizualizuj pozytywne rezultaty, nie jako pewnik, ale jako kierunek działania. Używaj afirmacji. Karm swój umysł świadomym, wspierającym przekazem. Podejmuj decyzje uważnie. Zastanawiaj się nad ich skutkami, zamiast działać automatycznie. Wyrażaj wdzięczność. Skupianie się na tym, co dobre, przesuwa perspektywę na obfitość. Ćwicz empatię i obecność w relacjach. Tworzysz nie tylko swój świat, ale też wpływasz na świat innych. To nie są sztuczki kwantowe, to narzędzia rozwoju osobistego, które niezależnie od naukowych dowodów mają realny wpływ na Twoją jakość życia. Uważność jako praktyka istnienia. W świecie, gdzie rzeczywistość może być subtelnie kształtowana przez świadomość, uważność staje się nie tyle techniką, co sposobem bycia. W tym sensie żyjesz nie jako bierny obserwator, ale jako współtwórca doświadczenia. Ktoś, kto patrzy, rozumie i reaguje świadomie. Pamiętaj, nie jesteś wszechmogący, jesteś częścią większej całości. Nie chodzi o to, by myślami zmieniać świat magicznie, ale by lepiej rozumieć siebie, by lepiej funkcjonować w świecie realnym, w relacjach, w systemie. To nie mistyka, to odpowiedzialność. Ostateczna refleksja. Umysł jako początek. W ostatecznym rozrachunku wszystko zaczyna się w umyśle. Jak powiedział ojciec teorii kwantowej Max Planck, kiedy zmieniasz sposób patrzenia na rzeczy, rzeczy, na które patrzysz, zmieniają się. Nie jesteśmy tu tylko po to, by patrzeć. Jesteśmy tu, by widzieć świadomie. A widzenie prawdziwe, uważne, intencjonalne to akt twórczy, to akt życia.